Hejka, witam Was wszystkich na vlogu, na moim kanale, jestem Zuzia i e, rozpoczynamy vloga z wakacji. Dzisiaj mamy wtorek, a powiem Wam, że zaczęłam tego vloga tylko i wyłącznie dlatego e, teraz, bo sobie stwierdziłam, że a, fajnie sobie zrobić vloga z przygotowań do wakacji, e, z różnych zakupów i tak dalej, i tak dalej. Więc y, po prostu zachęcam Was od razu do lajkowania i subskrybowania mojego kanału, e, bo będziecie na bieżąco i e, tak samo zachęcam Was do wchodzenia na inne social media, na TikToka, Instagrama, e, więc wchodźcie i nie czekajcie po prostu. Tak oto prezentują się e, moje nowe paznokcie. Przed chwilą wróciłam praktycznie od kosmetyczki. E, I tak, to jest e, lewa ręka, a to jest prawa ręka. E, w sumie zrobiłam sobie dwa kolory, e, taki żółty i różowy, tylko że naprzemiennie e, w drugiej ręce mam te trzy paznokcie różowe, a te dwa żółte. Jesteśmy sobie na mieście i po prostu...
Może tego nie widać, ale jesteśmy mokre z Polą.
Tak, bo idziemy sobie, idziemy w biały dzień.
Poczekaj, pato.
O, ona jest mokra. W biały dzień idziemy sobie i ktoś przez balkon wodę wylał.
Nudzi mi się, więc co? Ja, takie, ja poczułam takie mokre sobie takie...
Ale to było takie, takie...
Ale ty dostałaś trochę, ja najbardziej A ja szłam w środku, czaisz? No.
No, to prawda.
Szłam w środku, myślałam, że ja dostanę.
Słuchajcie, jest sobota, ja dosłownie dziesięć minut temu wstałam, ale na szybko się ogarnęłam i lecę z mamą na zakupki. Poszłyśmy z mamą do Lidla i miałyśmy pójść po wodę, żeby kupić na wyjazd, żeby wziąć ze sobą, a kupiłyśmy wszystko oprócz wody. <laughs> Mama się jeszcze teraz wróciła i czekam na nią i lecimy zaraz do Decathlona po jeszcze po koc chyba, z tego co pamiętam. I, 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 i tam odebrać coś z Douglasa bodajże. Jestem sobie teraz z mamą na zakupach i wybrałam sobie takie klapki. Miałam identyczne w tamtym roku, tylko jak usuwałam filmiki z tamtego roku, to yy, ogarnęłam się, że mi właśnie pękły tutaj te klapki i musiałam sobie kupić nowe. Wróciłam właśnie... O, pasek, czekajcie. Słuchajcie, wróciłam do domu, kupiłam sobie takie spodenki. W życiu bym sobie nie pomyślała, że będę miała fioletowe spodenki, ale mega mi się spodobały. E, mają bardzo fajny materiał e, i tak, i kupiłam je za sześćdziesiąt złotych, bo były przecenione ze stu dwudziestu, więc też mega spoko cena. Ale najgorsze jest to, że tutaj są w talii za duże, bo ja jestem trochę niewymiarowa i uda na przykład mam bardzo duże.
A talię mamy węższą, więc yy, tak, zaraz Wam pokażę, jak to na mnie wygląda. Tak oto wyglądam w tych spodenkach, ale powiem Wam, że najgorsze jest to, że ja jestem totalnie niewymiarowa, bo tutaj mam, e, mam węższą talię od ud i e, tutaj w udach fajnie, bo jest luźniej. Chciałam, żeby były takie luźniejsze, e, powiedzmy jeansowe spodenki, ale tu, co się dzieje, ile tu jest miejsca, to jest po prostu totalny hit. I muszę sobie ją zanieść do krawcowej, żeby ona mi tutaj je zwęziła, bo tak to są totalnym sztosem. A z kosmetycznych rzeczy kupiłam sobie w Lidlu maseczki nawilżające. Mega są spoko, są tanie, ale mi się mega sprawdzają. Jest tutaj jakaś e, oczyszczająca. I kupiłam sobie w Hebe krem z Feel Free i on jest mega totalnym sztosem, bo ja chyba używam trzecie albo czwarte opakowanie, chyba lepszego do tej pory nie znalazłam kremu. I tak samo z tej samej linii mam toner i jeszcze piankę do czyszczenia, ale pianki do, piankę do czyszczenia mam w łazience. No i e, mój ulubiony szampon. Zaczęłam sobie ogarniać właśnie rzeczy na e, podróż, żeby już tak trochę po, posegregować, popakować, e, przygotować. Ale powiem Wam, że to jest totalna masakra, co się dzieje, bo nie wiemy, czy pojedziemy. Jeszcze wypadły nam e, dodatkowe sprawy rodzinne, e, więc nie wiem, co będzie z naszym wyjazdem. Na razie mieliśmy jechać jutro, czyli w niedzielę, ale jutro na pewno nie pojedziemy, bo w poniedziałek mamy do załatwienia właśnie jeszcze rzeczy w Polsce, więc no totalna klapa, co tu dużo mówić, i jeżeli się uda, to po prostu przesuniemy pobyt o dwa dni. Ale ogólnie powiem Wam, że chyba jakieś siły wyższe nie chcą, żebyśmy pojechali na tą Chorwację, bo tu to, tu tamto, tu nie wiadomo co z sytuacją całą w Polsce, tu jakieś dodatkowe sprawy rodzinne, więc no totalna klapa. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie git, pojedziemy sobie na wakacje i, i będzie po prostu totalny sztos. Słuchajcie, jest niedziela i wróciliśmy do domu, ja się ogarnęłam, bo byliśmy na grillu. I gdyby wszystko było tak, jak było zaplanowane od samego początku, to właśnie w tym momencie bylibyśmy gdzieś na Słowacji, może gdzieś w okolicach granicy węgierskiej. Jeżeli już chodzi o sam wyjazd, to powiem Wam, że to jest totalna masakra, nie mogę się spakować, jakoś nie mogę się do tego zebrać. I na razie przyszykowałam sobie rzeczy, ale to jest połowa rzeczy, które muszę wziąć na Chorwację. Eee, druga połowa jeszcze leży w szafie. Najlepsze jest to, że muszę się spakować w tą małą walizkę i ja nie wiem, jak ja to zrobię. Tutaj są przygotowane buty, które wyprałam. Tam są jakieś kosmetyki yy, i ja nie wiem, jak ja to wszystko spakuję w tą małą walizkę, więc chyba będę musiała parę rzeczy wyrzucić.
Następne dwa dni będą totalnie dniami w trasie, bo jutro jedziemy jeszcze do Tczewa załatwić sprawy rodzinne i e, później wracamy do domu, śpimy i e, gdzieś koło trzynastej, czternastej wyjeżdżamy e, już na Chorwację, więc będzie trasa, trasa, trasa i trasa. Już moglibyśmy być jutro rano na Chorwacji, ale no niestety. Słuchajcie, jest czwarta i, i wstałam i się ogarniam i jest super. Grunt to do, dobre nastawienie, spałam bodajże godzinę albo dwie, więc let's go. Słuchajcie, wyciągnęłam sobie wszystko dosłownie na łóżko i musiałam powywalać parę rzeczy, bo nie ma opcji, że ja się zmieszczę do tej walizki. A więc tak to mniej więcej wygląda i zaraz to będę próbowała tam pakować. Nie mam bladego pojęcia, jak ja się zmieściłam w tą walizkę, ale chyba jest dobrze. Ja już się zaczęłam zbierać do wyjazdu i powiem wam, to co się wczoraj działo, to jest po prostu jakaś masakra totalna. Pojechaliśmy do Tczewa i nie mogliśmy spokojnie wrócić bez żadnych niespodzianek, bo jechaliśmy na dwa samochody i w drugim samochodzie pękła opona, złapali kapcia i po prostu byliśmy dwie godziny w plecy, wróciliśmy dwie godziny później niż w ogóle było to planowane, ale wszystko jest git, jesteśmy na razie z czasem wyrobieni, więc miejmy nadzieję, że, że będzie tak dalej. I już miejmy nadzieję, że totalnie nie będzie niespodzianek, bo już mam dość tego, różnych przygód i tak dalej, i tak dalej. Ale pamiętajcie, życie jest piękne, życie jest piękne, kochamy swoje życie. I słuchajcie, ja w tym miejscu zakończę tego vloga z przygotowań. Yy, nie był zaplanowany, totalnie nie był zaplanowany ten vlog. I tyle się zadziało, że w ogóle masakra. Ale już podsumowując to wszystko, jest wtorek, mam nadzieję, że już nie będzie totalnie żadnych przygód. I ja z tego miejsca żegnam się z wami i zostawiajcie lajki, suby i widzimy się w następnym odcinku.